Chyba dochodzi, poczekajcie.
To teraz jesteś narratorem.
O. Zobacz, zobacz, już nie może wytrzymać z rozkoszy. Palce zacisnął na kamieniu. Już drapie do tynku. Rosia tam też już krzywo trzyma tą siodłkę.
Lubi to.
Źle, źle jest.
No, piździoszek, no.
Jeden z drugim, żeby żyć. Muszą myć.
Jeszcze jedna?
I siadaj, kurwa, przygoda kamerzysto, za pięć złotych.
Jeszcze jedna.
Trzeba Michał przysiad zrobić od jutra.
A właśnie, jesteś jeszcze taki hardy, żeby z Rąsią zrobić przysiad?
Nie, najlepiej po co przysiadł? Lepiej jakby podskoczył.
Michał, a czujesz coś na karku?
<laughs> Nie, niektórzy mają, niektórzy mają, niektórzy mają głowę na karku, a Michał ma jaja na karku.
Co on tam zostawia?
Michał mówi, że to te, że Rąsi telefon wibruje.
To nie telefon.
Dobra.
Dobrze, to nie teges.
Go w potylicę? Zaatakował?
Przecież go znokautuje.
Nawet w bokserze się tak robi.